To jest piękny piesek Owieczka. Nazywa się Owieczka, jest chłopczykiem, ma około dwunastu trzynastu lat. Owieczka w schronisku jest już bardzo długo, jest około ośmiu lat i czeka na to, aż ktoś w końcu go weźmie i zapewni mu tą wspaniałą, miłą emeryturkę. Owieczka bardzo lubi chodzić na spacerki, ale też bardzo dużo śpi, jak chyba każdy starszy piesek. I szuka kogoś, kto owieczce da po prostu jakiś fajny kąt, gdzie owieczka w spokoju będzie się mógł wyspać. I też codziennie jakiś porządny spacer, bo to jest piesek, który wbrew pozorom naprawdę zasuwa, idzie przed siebie, ma trochę sił i lubi spacery. Jest bardzo miły, jest grzeczny, nie jest to piesek, który potrzebuje ciągłej uwagi, także polecamy go osobom, które jakby no, pracują, robią różne rzeczy i nie, nie, nie mają czasu, żeby cały czas zajmować się pieskiem, natomiast jemu wystarczy, żeby troszkę czasu mu dziennie poświęcić, iść z nim na spacerek, trochę go pogłasiać i, i wtedy wszystko będzie w porządku. Owieczka jest troszkę starszym pieskiem i troszeczkę, chodź, pokaż się owieczku, owieczko, troszeczkę ma też problem z wzrokiem, ale widzi. Nie jest to sokoli wzrok, ale widzi, widzi miskę, widzi na spacerku, także wszystko jest w porządku. Naprawdę miły piesek, jest w kojcu z innymi psami i jest dla nich bardzo miły, nie bardzo zwraca na nich uwagę, także Owieczka nadaje się też do miejsca z innymi psami. Wszyscy mamy nadzieję, że ten piesek przed swoją śmiercią jeszcze znajdzie w czyimś sercu trochę miejsca i po prostu nie umrze w schronisku, czego bardzo byśmy nie chcieli.